Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Elektroniczne urządzenia do pomiaru temperatury płynu niezamarzającego, krążącego w płaszczu wodnym silnika, S A stosowane w samochodach od czasów Z S R R. Awaria tego elementu zawsze była uważana za poważny problem, ponieważ bez kontrolowania temperatury w układzie chłodzenia można łatwo przegrzać silnik i wyłaczyć grupę tłoków. Dlatego ważne jest, aby początkujący kierowca wiedział, jak w porę zidentyfikować objawy wadliwego czujnika temperatury, a jego wymiana nie jest trudna. Zasada działania i funkcje urządzenia. Konstrukcja i zasada działania wskaźnika temperatury niewiele się zmieniły od czasu jego pierwszego zastosowania w samochodach. Dzięki nowoczesnym materiałom użytym do produkcji czujnika, jego rozmiar zmniejszył się, a dokładność odczytów wzrosła. Urządzenie jest zmiennym rezystorem termicznym, zamkniętym wewnątrz metalowej obudowy zgwintowana końcówka. Po podgrzaniu termopara zmniejsza rezystancję obwodu elektrycznego, co pozwala elektronicznej jednostce sterującej, inaczej, sterownikowi E Q, określić temperaturę płynu chłodzącego. Od działania czujnika temperatury zależą następujące funkcje. Tradycyjnie, wskaźnik temperatury płynu chłodzącego działa na podstawie sygnałów wskaźnika. Terminowa aktywacja wymuszonych wentylatorów chłodzących silnik, gdy płyn niezamarzający osiągnie ustawiony próg temperatury, około stu stopni C. Wzbogacenie mieszanki paliwowo-powietrznej i zwiększenie prędkości obrotowej biegu jałowego na nierozgrzanym silniku. Podczas jazdy sterownik zbiera odczyty wszystkich czujników i na tej podstawie kształtuje proporcje paliwa i powietrza w mieszance. W procesie tym uczestniczy również wskaźnik temperatury. Konstrukcja nowoczesnego samochodu może przewidywać instalację kilku ciepłomierzy odpowiedzialnych za określone funkcje. Ich lokalizacja może być różna: na górnej rurze prowadzącej z bloku cylindrów do chłodnicy, w obudowie termostatu, w głowicy cylindrów. Bezpośrednio w chłodnicy. Łatwo jest odróżnić termopary od innych typów czujników. Wszystkie urządzenia wbudowane w układ chłodzenia silnika i podłaczone przewodami do sterownika S A, przeznaczone do pomiaru temperatury. Jedyny punkt, szukając lokalizacji wskaźnika temperatury do sprawdzenia, nie należy mylić urządzenia z czujnikiem detonacji wbudowanym bezpośrednio w blok cylindrów. Gdy w samochodzie znajduje się kilka elementów termicznych, ich funkcje S A zwykle rozdzielane w następujący sposób: wskaźnik wbudowany. W krociec bierze udział w przygotowaniu mieszanki paliwowej dla silnika, urządzenie w chłodnicy zapewnia właczenie wentylatora chłodzącego.
Lub dwóch, wskaźnik w głowicy cylindrów odpowiada za wskaźnik temperatury płynu chłodzącego. Większość samochodów z niższej i średniej półki cenowej korzysta z jednego czujnika temperatury, który wykonuje wszystkie funkcje jednocześnie. Zwykle znajduje się on na obudowie termostatu lub na górnej rurze chłodnicy. Jakie objawy wskazują na problem z czujnikiem? W procesie długotrwałej eksploatacji samochodu mogą wystąpić oczywiste i pośrednie objawy wskazujące na problemy z czujnikiem temperatury lub jego obwodem elektrycznym. Te pierwsze bezpośrednio wskazują na konieczność sprawdzenia sprawności urządzenia, wskaźnik nagrzania silnika na desce rozdzielczej. Przestał działać, wentylator chłodzący przestał się właczać, mimo że płaszcz wodny silnika rozgrzał się już do stu stopni Celsjusza, płyn niezamarzający wycieka spod obudowy części, wentylator włacza się nieprawidłowo, także przy zimnym silniku. Jeśli samochód wykazuje wymienione objawy nieprawidłowego działania czujnika temperatury płynu chłodzącego, należy bezpiecznie przystąpić do jego diagnostyki, usunięcia problemu, co zostanie omówione dalej. Pośrednie objawy mogą wskazywać zarówno na awarię czujnika, jak i innych elementów układu chłodzenia lub jednostki napędowej. Oto najczęstsze z nich – trudności z uruchomieniem zimnego silnika. Samochód uruchamia się, ale natychmiast się zatrzymuje, konieczne jest wykonanie kilku powtarzających się prób. Przyczyna może być termopara, czujnik położenia przepustnicy, niewystarczająca kompresja lub problemy z zapłonem. Niestabilna praca na biegu jałowym. Oprócz wskaźnika temperatury ma na to wpływ sprawność świec zapłonowych, D M R V, wtryskiwaczy i wiele innych czynników. Temperatura mieści się w normalnym zakresie, ale płyn chłodzący zaczyna wrzeć. Jeśli termostat uległ awarii lub poziom płynu niezamarzającego w płaszczu spadł, odczyty mogą różnić się od rzeczywistego stanu rzeczy. Sprawność elektronicznego wskaźnika temperatury można sprawdzić w domu. Jeśli występują pośrednie objawy nieprawidłowego działania, test pomoże je zidentyfikować lub wykluczyć z szeregu części, które są podejrzane. Jeśli test wypadnie pomyślnie, usterki trzeba będzie szukać gdzie indziej lub skontaktować się z najbliższym warsztatem. Testowanie wydajności. Najskuteczniejszym sposobem sprawdzenia jest użycie sprzętu diagnostycznego, powszechnie znanego jako skaner samochodowy. Jest to najdokładniejszy sposób na wykrycie wszelkich usterek samochodu. Istnieją tutaj dwie opcje: udanie się do serwisu lub zakup skanera na własne potrzeby. W tej chwili druga opcja będzie najkorzystniejsza, ponieważ pozwoli zaoszczędzić sporo pieniędzy w krótkim czasie. Na rynku dostępnych jest wiele urządzeń diagnostycznych na każdy gust i kolor. Jeśli twój budżet jest ograniczony lub po prostu nie chcesz wydawać dużo pieniędzy na zakup urządzenia, możemy polecić Ci adapter koreańskiego producenta Scan Tool Pro Black Edition.
Adapter jest kompatybilny z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma procentami samochodów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, łączy się przez Bluetooth lub Wi-Fi z dowolnym urządzeniem z systemem Android, iOS i Windows. Na uwagę zasługuje fakt, że pomimo niskiego kosztu w granicach dwóch, dwóch i pięciu dziesiątych tysiąca rubli, urządzenie widzi nie tylko silnik, jak większość budżetowych adapterów, ale także inne węzły i jednostki samochodu. Pokazuje również pracę wszystkich dostępnych czujników w samochodzie w trybie czasu rzeczywistego. Jeśli nie masz takich urządzeń, a najbliższy serwis jest bardzo daleko, istnieje inny sposób sprawdzenia tego w domu. Aby sprawdzić czujnik termiczny, należy go wyjąć z samochodu. Aby to zrobić, wykonaj następujące czynności. Pozwól silnikowi ostygnąć do czterdziestu do pięćdziesięciu stopni C, aby nie poparzyć rak podczas pracy. Częściowo lub całkowicie spuścić płyn niezamarzający z układu chłodzenia. Odłącz akumulator od pokładowego źródła zasilania, usuwając przewód minus. Odłącz wiązkę przewodów od termopary. Odkręć część za pomocą klucza o odpowiednim rozmiarze. Jeśli urządzenie jest zainstalowane w górnym punkcie układu, nie jest konieczne opróżnianie całego układu, wystarczy spuścić jedna trzecia płynu do zbiornika. Jeśli termopara jest zainstalowana w dolnej części chłodnicy, nie jest konieczne spuszczanie całego płynu niezamarzającego. Do przeprowadzenia testów potrzebne będą multimetr lub inny przyrząd zdolny do pomiaru rezystancji obwodu, mały pojemnik na wodę, można użyć zwykłej szklanki, termometr ze skala do stu stopni Celsjusza. Termometr jest niezbędny, jeśli chcesz wykonać dokładne pomiary rezystancji, sprawdzając tabela referencyjna dla swojego samochodu. Jeśli tabela nie jest dostępna, sprawność części jest sprawdzana bez termometru zgodnie z jego zasada działania, im cieplejsza woda w szklance, tym mniejszy powinien być opór na stykach. Przed sprawdzeniem czujnika temperatury płynu chłodzącego pod wpływem ciepła należy sprawdzić jego styki za pomocą omomierza. Może się zdarzyć, że urządzenie jest przepalone lub występuje w nim zwarcie. Wtedy dalsze manipulacje nie mają sensu i element należy wymienić, ponieważ nie można go naprawić. Jeśli multimetr pokazuje określoną rezystancję, zanurz termoparę w szklance zimnej wody i zapisz odczyt. Następnie uzupełnij gorąca woda i obserwuj zmianę rezystancji, która powinna się zmniejszyć. Jeśli nie ma żadnych zmian, kup i zainstaluj nowy czujnik temperatury. Jeśli testy przebiegły pomyślnie, a urządzenie zmienia rezystancję podczas podgrzewania wody, warto sprawdzić przewody łaczące i wyczyścić styki. Takie drobiazgi S A często przyczyna poważnych usterek.